Cywilnej. Obrona cywilna i w ogóle cywile, życie cywili jest dla nas jako lewicy bardzo ważne. Jako Polska wydajemy rekordowo dużo na zbrojenia, 4% PKB. To dobrze, ale musimy pamiętać, że jeżeli z jednej strony doposażymy fantastycznie armię, to żeby te pieniądze się nie zmarnowały i żeby jednocześnie w przypadku agresji na nasz kraj, oby do niej nigdy nie doszło, ale po to się zbroimy, żeby do niej nie doszło, musimy zadbać o drugi filar, musimy zadbać o ludność cywilną. Musimy zadbać o wydatki na obronę cywilną. Dlatego postulujemy stworzenie nowej instytucji na wzór tej, która jest w Ukrainie, Inspektoratu Służby Cywilnej, czyli odrębnej instytucji. Taka osoba, inspektor byłby w randze ministra, która prowadziłaby plany, która prowadziłaby strategię dotyczącą obrony cywilnej, bo nie możemy się znaleźć w takiej sytuacji, w której jesteśmy obecnie. Czyli kiedy wyje syrena, ani państwo, spodziewam się, ani państwa dzieci nie wiedzą, co oznacza sygnał ciągły, nie wiedzą, czym się różni od sygnału przerywanego. I co najgorsze, nie wiedzą, gdzie jest najbliższy schron. Może dlatego, że tego schronu po prostu nie ma. Dlatego, że zgodnie z wczoraj opublikowanym raportem Najwyższej Izby Kontroli tylko 4% ludności będzie się miało w razie czego gdzie schronić. Tylko 6 na 32 zbadane schrony, przepraszam, tylko w 6 na 32 zbadanych gminach były schrony dla całej ludności. Większość z nas po prostu nie wie gdzie, jeżeli taki schron istnieje, nie wie, gdzie on jest, albo nie będzie mógł do niego trafić, bo gmina, bo państwo nie zapewniło tego, co jest według nas niezwykle istotne w każdej wojnie, w każdym konflikcie zbrojnym, czyli tego, żeby chronić ludność cywilną, po to, żeby armia mogła robić swoje. My jako państwo musimy dać szansę i ochronę, szansę na uratowanie się i ochronę osobom cywilnym. Dlatego dzisiaj składamy tak zwaną małą ustawę schronową. Dlaczego małą? O tym za chwilę powiedzą moje koleżanki. Ja wiem, że rząd planuje również taką ustawę dużą o obronie cywilnej, tam też ma być coś o schronach, ale dlatego pomagamy rządowi, pomagamy, chcemy pomóc ministerstwu. Jesteśmy jak zwykle opozycją, przepraszam, <laughs> opozycją nie byliśmy, ale jesteśmy jak zwykle klubem, który składa konstruktywne projekty ustaw. I to jest ta ustawa, na której już będzie można bazować, bo wczoraj słyszeliśmy, że prezydent Trzaskowski mówił, że nie ma aktu prawnego, który by mu pozwalał na obligowanie samorządu, w którym zarządza, do budowy, do tworzenia schronów. Więc wychodzimy z tą propozycją i to jest propozycja, na podstawie której już można będzie ruszyć z tematem, a większa kwestia, czyli dotycząca poziomu wydatków, które powinny być oczywiście na obronę cywilną, bo przez 30 lat niestety tego filaru zaniedbano, to mam nadzieję pojawią się w projekcie rządowym. My również o tym mówimy, że tak jak zaczęłam, wydatki na zbrojenia ok, bardzo dobrze, ale równie potrzebne są wydatki na obronę cywilną. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, w ciągu ostatnich 30 lat w naszym kraju doprowadziliśmy do takiej sytuacji, że dziś możemy głośno powiedzieć, przyznać się wręcz do tego, że obrona cywilna w naszym kraju po prostu nie istnieje. Wskazuje na to ostatni raport, ostatnie dane, które opublikowała Najwyższa Izba Kontroli, na które tutaj już powoływała się koleżanka. Wśród tych danych, oprócz tej zatrważającej liczby procent osób, które mogą się schronić w schronach w Polsce, jest jeszcze jedna kolejna, gdzie mówi się o tym, że tylko 68% schronów i około 50, ponad połowa, 50% miejsc ukrycia spełnia warunki techniczne do tego, żeby ludzie mogli się w nich schronić. O gminach też koleżanka mówiła. Na 6 gmin, na 32 gminy tylko 6 oferuje miejsce schronienia dla, znaczy nie oferuje żadnego miejsca schronienia dla ani jednego swojego mieszkańca. Proszę Państwa, to tak jakby w ogóle tych schronów nie było tak naprawdę. I kolejna rzecz to, że nie potrafimy zachować się w sytuacji zagrożenia, to, że nie edukujemy społeczeństwa, nie wiemy, jak zachować się podczas ewakuacji, bo tego nie ćwiczymy. Nie wiemy, co oznaczają sygnały alarmowe, nie wiemy, gdzie jest najbliższy schron. Jest to kolejna rzecz, która jest absolutnie karygodna, jest zaniedbaniem i jest to rzecz, którą musimy koniecznie naprawić. I nie mówię tego wszystkiego po to, żeby nas straszyć, bo nie o to w tym wszystkim chodzi. Mówię o tym dlatego, żebyśmy sobie uświadomili potrzebę, i to ogromną potrzebę, natychmiastowego przywrócenia obrony cywilnej w Polsce. Obrony cywilnej, która będzie sprawnie działała. W tej chwili jej nie mamy. I nie chodzi tylko o to, że jest ona nam potrzebna w momencie, kiedy jest konflikt zbrojny, bo przecież obrona cywilna jest nam potrzebna także wtedy, kiedy są zagrożenia jakimiś katastrofami klimatycznymi, przemysłowymi, klęskami żywiołowymi. Wtedy jest nam potrzebna obrona cywilna. Dlatego odpowiedzialnością państwa jest to, żeby zabezpieczyć ludność cywilną w czasie takich zagrożeń, żeby zabezpieczyć ich życie i zdrowie.
Dlatego potrzebujemy pilnych działań. I wychodząc naprzeciw temu oczekiwaniu, proponujemy już teraz naszą małą ustawę schronową. Mówię małą, dlatego że w odróżnieniu od dużej ustawy schronowej, która jest w trakcie przygotowywania, tutaj proponujemy jeden wycinek, który dotyczy budowy schronów, tego, żeby tak zmienić przepisy w ustawach, które już istnieją. My nie odkrywamy tutaj koła od nowa, my po prostu proponujemy zmiany czy doprecyzowania w przepisach, w ustawach, które już istnieją. I proszę Państwa, my jako Lewica mamy nadzieję, że ta nasza propozycja zostanie dobrze przyjęta ponad podziałami przez nasze koleżanki i kolegów z innych ugrupowań politycznych w Sejmie, dlatego że wszyscy zdajemy sobie sprawę z zagrożeń, jakie istnieją, z tego, że mamy za granicą swoją wschodnią wojnę, że Rosja i Białoruś stanowią dla nas zagrożenie i dlatego musimy zadbać o bezpieczeństwo naszego państwa, naszych obywateli. I to nie tylko bezpieczeństwo militarne, o którym się mówi, na które wydajemy w tej chwili najwięcej w Europie i wspaniale, i chwała nam za to. Natomiast proponowane 0,1% na obronę cywilną to jest zdecydowanie za mało. Powinniśmy przeznaczyć pewnie więcej tych środków. Ale mamy nadzieję, że to zostanie wprowadzone w dużej ustawie. Nasza ustawa, tak jak już wspomniałam, zmienia tylko pojedyncze 54 przepisy i to ułatwi samorządom już w tej chwili planowanie i podjęcie działań dotyczących obrony cywilnej. Proszę Państwa, stracone terytorium da się odzyskać, zdrowia i życia nie. Dziękuję.
Szanowni Państwo, przyzwyczailiśmy się do myślenia o obronności w kategoriach militarnych i niestety do takiego myślenia przyzwyczaili nas przez ostatnie dziesięciolecia politycy. Tymczasem obrona cywilna jest integralnym elementem obronności i mówią o tym konwencje genewskie, mówią o tym doktryny NATO, mówi o tym nasza własna konstytucja. I obrona cywilna jest szczególna nie tylko dlatego, że nie jest militarnym elementem obronności, ale również dlatego, że jest czymś, co jest najbliżej nas jako mieszkańców. Czymś, co jest zarządzane i organizowane przez samorządy i w czym możemy my wszyscy brać udział. Ale odpowiedzialność za zorganizowanie tego leży właśnie na samorządach. Kiedy mówimy o obronie cywilnej, mówimy o trzech podstawowych rzeczach. O tym, żeby ludzie mieli dostęp do jedzenia i do picia, do schronienia i do opieki medycznej. Te wszystkie sprawy, zarówno w czasie pokoju, jak i w czasie wojny, organizuje samorząd. Przez ostatnie lata większość, i mówię to z pełną odpowiedzialnością, większość samorządowców i polityków Absolutnie uciekała od odpowiedzialności, od organizowania obrony cywilnej i gotowości ludności cywilnej na różnego rodzaju kryzysy. Najlepszym dowodem jest Warszawa. Szanowni Państwo, 2 lata temu z posłem Adrianem Zandbergiem apelowaliśmy w Warszawie o to, żeby zrobić ewidencję schronów i zacząć uporządkować sytuację z brakiem schronień i schronów w Warszawie. Nasze apele wtedy trafiały w próżnię. Wczoraj przy okazji konferencji prasowej, przy okazji kampanii wyborczej do samorządu, prezydent Trzaskowski przypomniał sobie, że jest szefem obrony cywilnej w Warszawie i jego odpowiedzialnością jest zadbanie o to, żeby mieszkańcy mieli się gdzie schronić, ale nie potrafił nam podać żadnych konkretów. My dzisiaj składamy ustawę, małą ustawę schronową po to, żeby ci samorządowcy, którzy są odpowiedzialni, którzy chcą chronić swoją ludność, mieli wreszcie do tego narzędzia prawne, a ci, którzy do tej pory używali braku tych narzędzi jako wymówki, przestali mieć wymówki. W naszej ustawie schronowej wprowadzamy wreszcie definicję budowli ochronnej, schronu, ukrycia oraz obiektu służącego obronie cywilnej. Dodając tę definicję, zobowiązujemy MSWiA do tego, żeby jak najszybciej wprowadziło odpowiednie rozporządzenia dotyczące wymogów technicznych tych budowli i zasypujemy w ten sposób dziurę w prawie, która istniała od kilkudziesięciu lat. Proponowane przez nas przepisy zakładają także, że samorządy będą zobowiązane do budowania miejsc schronienia również w nowo powstających budynkach użyteczności publicznej, takie jak szkoły, szpitale, domy kultury, metro właśnie, czy parkingi podziemne. Chcemy, żeby docelowo, zgodnie z tymi zapisami, co najmniej 50% ludności w Polsce miało dostęp do ogólnodostępnych schronów lub schronień. Ułatwiamy także budowę małych schronów przy domach prywatnych, przy budynkach jednorodzinnych. Budowle ochronne o powierzchni użytkowej do 35 m2 będzie można budować na zgłoszenie, tak aby każda osoba, którą na to stać, która ma taką możliwość, zagwarantowała sobie bezpieczeństwo sobie i swojej rodzinie, ale takie miejsca będą musiały być ewidencjonowane i będą musiały spełniać konkretne standardy, choć nie będą uwzględniane w publicznych ogłoszeniach. Wreszcie wszystkie władze lokalne zobowiązujemy do planowania, rozbudowy, utrzymania i operowania powszechnym systemem ostrzegania i alarmowania, bo jak już mówiły moje koleżanki, to jest integralny element tej całego systemu, w którym nie tylko mamy schrony, ale mamy też system, z którym możemy się porozumiewać z mieszkańcami i oni wiedzą, gdzie dany schron jest. Władze samorządowe wszystkich szczebli będą również zobowiązane do informowania o tym, gdzie są schrony i schronienia na ich obszarze. I wreszcie, dzięki naszemu projektowi samorządy będą wreszcie absolutnie i jednoznacznie zobowiązane do przygotowania wszelkich procedur dotyczących ewakuacji, zapewnienia rezerw żywności, leków czy alternatywnych miejsc pracy dla urzędników, po to, żeby mogły działać wtedy, kiedy nie mogą funkcjonować w normalnym trybie.
Tą ustawą, małą ustawą schronową, kończymy 30 lat indolencji, 30 lat udawania, że problemu nie ma. 2 lata udawania, że wojna za naszymi wschodnimi granicami nie jest powodem do tego, żeby zabrać się do roboty. Bierzmy się do roboty. Załatwmy to wreszcie. A w wyborach 7 kwietnia zachęcam wszystkich Państwa, żebyście głosowali na tych, którzy są gotowi zabrać się do roboty i nie szukają wymówek. Dziękuję.
Dziękujemy. Czy mają Państwo jakieś pytania? To dziękujemy serdecznie.
Dziękuję.